Czy wiesz, że siła twoich nóg może być kluczem do długiego i niezależnego życia? Wraz z wiekiem utrata mobilności i równowagi staje się realnym problemem, który bezpośrednio wpływa na naszą autonomię i jakość życia. Ale oto dobra wiadomość, możesz utrzymać swoje nogi silne i zdrowe, niezależnie od wieku. Małe codzienne nawyki mogą zrobić ogromną różnicę, pomagając uniknąć upadków, wzmacniając mięśnie i poprawiając twoją energię do codziennych czynności. I oto ważne ostrzeżenie, wiele osób wierzy, że utrata masy mięśniowej wraz z wiekiem jest nieunikniona, ale to nieprawda. Osłabienie nóg nie pojawia się z dnia na dzień, jest wynikiem lat siedzącego trybu życia i złych nawyków żywieniowych. W każdej dekadzie dorosłego życia, bez odpowiednich ćwiczeń, tracimy około trzy do pięciu procent masy mięśniowej, a problem pogłębia się z biegiem czasu. Dobrą wiadomością jest to, że nigdy nie jest za późno, aby odwrócić ten proces. Badania pokazują, że poprzez regularną aktywność fizyczną i zbilansowaną dietę można odzyskać siłę mięśniową i znacząco poprawić jakość życia, niezależnie od wieku. Co więcej, utrzymanie silnych nóg jest kluczowe dla zachowania niezależności, umożliwiając wykonywanie codziennych czynności, takich jak noszenie zakupów, wchodzenie po schodach czy cieszenie się chwilami z rodziną i przyjaciółmi. Zostań ze mną do końca tego filmu, ponieważ odkryjesz największe błędy prowadzące do utraty siły, najlepsze strategie wzmacniania nóg oraz niezbędne wskazówki ekspertów, które pomogą Ci zachować mobilność i niezależność przez wiele lat. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że siła nóg jest bezpośrednio związana z naszą równowagą i stabilnością, odgrywając kluczową rolę w naszym ogólnym zdrowiu. Kiedy tracimy siłę mięśniową, nie tylko stajemy się fizycznie słabsi, ale również narażamy naszą postawę, zdrowie stawów, a nawet krążenie krwi. Badania pokazują, że osłabienie mięśni nóg jest jednym z głównych czynników ryzyka upadków u osób powyżej sześćdziesiątego roku życia, a jeden upadek może wywołać szereg poważnych komplikacji, takich jak złamania, utrata mobilności i długie hospitalizacje. Co gorsza, takie upadki mogą prowadzić do tak zwanego zespołu unieruchomienia, w którym organizm traci jeszcze więcej siły z powodu braku ruchu, tworząc błędne koło fizycznego i emocjonalnego spadku formy. Ale nie musisz czekać, aż to się stanie, aby podjąć działanie.
Wzmocnienie nóg to inwestycja w Twoją przyszłość i można to zrobić w prosty i skuteczny sposób, bez drogich sprzętów czy skomplikowanych rutyn treningowych. Małe codzienne działania, takie jak regularne spacery, ćwiczenia oporowe i rozciąganie, mogą mieć ogromny wpływ na Twoją zdolność do pozostania aktywnym i niezależnym przez długi czas. Istnieją subtelne oznaki wskazujące na to, że Twoje nogi tracą siłę, a często są one niezauważane. Jeśli masz trudności z wchodzeniem po schodach, wstawaniem z krzesła bez podparcia lub nawet pokonywaniem dłuższych dystansów bez odczuwania zmęczenia lub bólu stawów, to jasny sygnał, że należy podjąć działania. Uczucie osłabienia podczas długiego stania, częste bóle mięśni, a nawet utrata równowagi podczas chodzenia to sygnały ostrzegawcze, które nie powinny być ignorowane. Często przypisujemy te objawy naturalnemu starzeniu się, podczas gdy w rzeczywistości są one wynikiem braku odpowiedniej aktywności fizycznej. Ignorowanie tych oznak może prowadzić do jeszcze poważniejszych komplikacji, takich jak ograniczenia mobilności i uzależnienie od innych osób w codziennych czynnościach. Im dłużej czekasz, tym trudniej będzie odzyskać utraconą siłę. Dlatego profilaktyka jest kluczowa. Wprowadzenie drobnych zmian w codziennej rutynie, takich jak lekkie ćwiczenia w domu, priorytetowe spożycie diety bogatej w białko i codzienne rozciąganie, może być pierwszym krokiem do odzyskania siły mięśniowej i utrzymania wysokiej jakości życia. Ale dobrą wiadomością jest to, że istnieje wiele sposobów na wzmocnienie nóg i poprawę mobilności, a wiele z nich jest prostszych, niż myślisz. Łatwe i dostępne ćwiczenia, takie jak przysiady, podnoszenie łydek i regularne spacery, mogą mieć ogromny wpływ na Twoją siłę i niezależność. Czy wiesz, że chodzenie przez co najmniej trzydzieści minut dziennie nie tylko poprawia wytrzymałość mięśniową, ale także przyczynia się do lepszego równowagi i krążenia krwi? Co więcej, ta prosta praktyka może znacząco zmniejszyć ryzyko upadków, które są jedną z głównych obaw wraz z wiekiem. Ponadto trening oporowy, wykorzystujący taśmy oporowe, lekkie hantle lub nawet ciężar własnego ciała, może być stopniowo wprowadzany do rutyny, pomagając w bezpiecznej i skutecznej odbudowie mięśni. Sekret tkwi w tym, aby zacząć powoli, z ćwiczeniami dostosowanymi do Twojego obecnego poziomu sprawności i stopniowo zwiększać intensywność. W ten sposób nie tylko poprawisz siłę nóg, ale także zwiększysz swoją pewność siebie w wykonywaniu codziennych czynności bez trudności. Kolejnym kluczowym czynnikiem w utrzymaniu siły nóg jest dieta, ponieważ to, co jesz, ma bezpośredni wpływ na zdrowie mięśni.
Odpowiednia ilość białka, znajdująca się w takich produktach jak kurczak, ryby, jajka, fasola i soczewica, jest niezbędna do budowy i regeneracji mięśni. Ale to nie wszystko, składniki odżywcze, takie jak wapń i witamina D, odgrywają kluczową rolę w zdrowiu kości, pomagając zapobiegać osteoporozie i zapewniając, że twoje kości są wystarczająco silne, aby wspierać ciało. Często osłabienie mięśni jest bezpośrednio związane z niedoborem tych niezbędnych składników odżywczych. I uwaga, odpowiednie nawodnienie jest równie niezbędne. Picie wystarczającej ilości wody w ciągu dnia jest kluczowe dla prawidłowego funkcjonowania mięśni oraz zapobiegania skurczom i przedwczesnemu zmęczeniu. Wiele osób lekceważy znaczenie nawodnienia, ale uwierz mi, woda to potężny sojusznik w dążeniu do większej siły i energii. Dlatego zbilansowana dieta i odpowiednia ilość płynów to podstawowe elementy zapewniające, że twoje nogi zawsze będą gotowe do ruchu. Nie możemy również zapomnieć o znaczeniu aktywnego stylu życia. Wiele osób uważa, że wraz z wiekiem powinny unikać ćwiczeń z obawy przed kontuzjami, ale w rzeczywistości to brak ruchu jest prawdziwym wrogiem. Spędzanie zbyt wiele czasu na siedząco lub bez ruchu przyczynia się do stopniowej utraty siły i elastyczności, co jeszcze bardziej utrudnia wykonywanie prostych codziennych czynności, takich jak chodzenie, wchodzenie po schodach czy noszenie przedmiotów. Rozwiązanie? Małe nawyki, które robią ogromną różnicę, takie jak wybieranie schodów zamiast windy, wstawanie z krzesła co godzinę i wykonywanie codziennych rozciągań. Każdy mały ruch się liczy i na dłuższą metę może pomóc w utrzymaniu elastyczności oraz wzmocnieniu mięśni nóg. Kolejna cenna wskazówka to uczynienie ćwiczeń przyjemnością. Znajdź aktywności, które naprawdę lubisz, takie jak taniec, akwa-aerobik lub spacery na świeżym powietrzu. Dzięki temu utrzymanie aktywności stanie się czymś naturalnym i przyjemnym, a efekty zaczną pojawiać się w sposób konsekwentny. Teraz kwestia, o której rzadko się mówi, ale jest niezwykle ważna, zdrowie psychiczne ma bezpośredni wpływ na siłę nóg. Stres i lęk mogą osłabić Twoją chęć do aktywności, powodując zmęczenie, brak motywacji, a nawet bóle mięśniowe. Czy zauważyłeś, jak stresujące dni mogą całkowicie pozbawić Cię energii? Dzieje się tak, ponieważ przewlekły stres uwalnia hormony, które wpływają na metabolizm i zdolność organizmu do prawidłowej regeneracji mięśni.
Dlatego tak ważne jest, aby oprócz dbania o ciało, włączyć do codziennej rutyny praktyki promujące dobre samopoczucie psychiczne, takie jak medytacja, joga, głębokie oddychanie lub po prostu chwile relaksu i przyjemności. Znalezienie równowagi między ciałem a umysłem jest kluczowe, aby zachować energię i motywację do utrzymania aktywnego stylu życia. A czy wiedziałeś, że prowadzenie aktywnego życia seksualnego może również przyczynić się do zdrowia mięśni? Regularna aktywność seksualna stymuluje krążenie krwi, uwalnia korzystne hormony i pomaga utrzymać ciało w dobrej kondycji i elastyczności. Oczywiście, zawsze należy szanować swoje granice i dbać o to, aby ta aktywność była zdrowa i przyjemna. Jeśli dotarłeś do tego momentu, oznacza to, że naprawdę zależy Ci na zdrowiu i jakości życia. Ale samo zdobycie wiedzy nie wystarczy, trzeba działać. Pierwszym krokiem jest ocena obecnej rutyny i zidentyfikowanie małych zmian, które można wdrożyć od razu. Zacznij od czegoś prostego, na przykład codziennego spaceru lub zastąpienia przetworzonej żywności zdrowszymi opcjami. Każdy mały krok prowadzi do dużych rezultatów, a konsekwencja jest kluczem do sukcesu. I nie zachowuj tej wiedzy tylko dla siebie. Udostępnij ten film znajomym i rodzinie, ponieważ razem możemy stworzyć kulturę aktywnego i zdrowego starzenia się. Zachęcaj ludzi wokół siebie do dbania o zdrowie już teraz, ponieważ nigdy nie jest za wcześnie ani za późno, aby zacząć. Jeśli spodobały Ci się te wskazówki i chcesz więcej podobnych treści, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnych nowości. Kliknij lubię to i podziel się swoimi doświadczeniami i pytaniami w komentarzach. Chcemy wiedzieć, jak możemy pomóc Ci żyć zdrowiej i bardziej niezależnie. Pamiętaj, Twoje nogi to fundament Twojego ciała i niezależności. Zadbaj o nie już dziś, aby zapewnić sobie przyszłość pełną ruchu, swobody i wysokiej jakości życia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.